Otyły mężczyzna z dużym, dumnie wypiętym brzuchem, obiektem westchnień płci pięknej, choć teraz brzmi to jak żart, niegdyś partnerkę takiego jegomościa otaczały zazdrosne spojrzenia. Dawny symbol dostatku i bogactwa teraz kojarzony jest z objawami społecznej choroby, kojarzony przez naukowców, bo obiegowa opinia kochanego ciała nigdy dość nadal ma rzeszę zwolenników.
Otyłość to jest choroba.
Trzeba patrzeć na dwa różne aspekty, ze względu na chorobę i tych, co zajadają swoje problemy.
Przeszkadza w sprawności fizycznej i wpływa niekorzystnie na zdrowie.
Nie tyle jest to choroba spowodowana jakimiś czynnikami, ale stylem życia ludzi.
Problem jednak jest i nie trzeba być badaczem, żeby go dostrzec. Ustalono, że liczba otyłych Europejczyków zwiększyła się trzykrotnie od lat 80. Dlatego te, jak określają to lekarze, epidemię XXI wieku pod lupę wzięli naukowcy z Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności w Olsztynie.
W naszych badaniach staramy się określić wpływ temperatury otoczenia na rozwój otyłości u myszy. Prowadzimy eksperymenty z wykorzystaniem myszy, które hodujemy w 17 albo 29 stopniach. I patrzymy później, czy one stają się bardziej grubsze, czy są szczuplejsze.
Niepokojąca jest otyłość u coraz młodszych dzieci, która w przyszłości może spowodować całą serię chorób z cukrzycą i problemami z sercem na czele. Co ciekawe, badacze Polskiej Akademii Nauk przypuszczają, że nadmierna waga może źle wpływać na płodność.
Jest znane, że otyłość matka może prowadzić na predyspozycję choroby dzieci, tak? I są przykład cukrzycy, nowotwory.
Naukowcy Olsztyńskiego Instytutu szukają też zależności między temperaturą a nadliczbowymi kilogramami. Wskazują też inny poważny problem. Nasza waga nie zawsze zależy od tego, ile i co jemy. Rozwiązania na te pytania szukają w zaawansowanych badaniach genetycznych.
Więcej o badaniach prowadzonych przez naukowców Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk podczas Nocy Naukowców.
26 września przyjdź na Bydgoską 7 w Olsztynie.